Cześć moi drodzy, z tej strony wasz Mikołaj i zapraszam was na obejrzenie dwudziestego ósmego odcinka serii MikołajPlotagoner dwa tysiące cztery reaguje. I dzisiaj zareagujemy na taką przeróbkę, która się nazywa Świnka Peppa PRZERÓBKA, odcinek dwudziesty szósty. Kilka razy obejrzałem tą przeróbkę, dosłownie dwa razy, i zdecydowałem, że zareagujemy razem na tą przeróbkę, ponieważ dlaczego nie? No więc moi drodzy, jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeśli jesteście tutaj nowi. No więc, żeby nie przedłużać, zaczynamy. Klikamy przycisk play. Oglądamy i reagujemy.
O, dzień dobry.
Zobaczymy się na szczycie.
Never back down, never what?
Never give up.
Never back down, never what?
Never give up!
Round two.
Coś się popsuło.
No właśnie, panie byku, coś się popsuło. Świnka Peppa właśnie rozmawiała z panem Bykiem i pan Byk użyczył im dobrej zabawy. Potem rodzina świnki Peppy, Peppy ze swoim samochodem próbowała wspiąć się na górę, na tą samą górę śnieżną. Ale jednak im się nie udaje, no i potem pan Byk kibicuje im, żeby się nie cofali, nie poddali. No więc rodzina Peppy podjęła drugą próbę, no i tym razem jego au-, im, ich, ich auto się zepsuło i nie dojechali na górze. No. Okej. Oglądamy dalej.
Wyciąg krzesełkowy unosi w krzesełkowy.
W dole śnieg, w dole
Pada śnieg, piździ śnieg, jebią się bałwanki. Kurwa mać, kurwa mać, kto zajebał sanki?
Ojejku.
Hold up, wait a minute.
Tatusiu, jesteś wielkim śniegowym bałwanem.
Co się tak kurna gapicie, jakbyście zobaczyli jakiegoś ogra?
Ojejciu. Tata świnka nieźle się wkurzył. Ale dobra, od początku. Właśnie rodzina Peppy jechała na tym takim, je, takim, je, takim no, wyciągiem kolejowym. I właśnie tam jechała na górze, gdy nagle ten wyciąg się zepsuł, no i cała rodzina spadła na dół. I ten George właśnie śpiewał sobie taką brzydką piosenkę świąteczną, no. Potem tata spadł z krzesła wyciągowego i wpadł na śnieg. I spadł na śnieg. No i potem zrobił się z... No i zrobił... No i potem stał się bałwanem.
I potem wkurzony krzyczy do Peppy, że co się taki, że co się ona tak gapi, no. I potem bałwan tata świnka zmienił się w Michelina. Takiego postać z oponów, no. Okej. Oglądamy dalej.
Gotowana kukurydza, rogaliki z czekoladą.
Dzień dobry.
Witaj w Ameryce, baby.
Poproszę narty.
Madame Gazela uczy jazdy na
Dupie.
Będziemy mogli wszyscy zjechać z tej...
Oczywiście.
Ale zabawa!
Będzie się działo i znowu nocy będzie mało.
Musicie iść bokiem. Moglibyśmy zobaczyć, jak pani jeździ. Prosimy.
Prosimy.
Zaproszę, to ja zarobię marne grosze.
To dobrze.
Jadymy na kurwy.
Ula!
To było wspaniałe.
No właśnie, tato, bo to było wspaniałe. Tato świnka, no. Ale dobra, wróćmy teraz od początku. Tutaj stała pani Królik z wypożyczeniem nart i potem śpiewała sobie taką piosenkę o kukurydzu i rogalu. No i mama świnka poprosiła panią Królik, żeby dała im sanki. No i potem pani Królik wyciągnęła sanki, jednak potem żartowała i schowała je z powrotem. I potem właśnie cała c-, c-, y, przyjaciele Peppy byli tutaj na samej górze Śnież-, Śnieżnej Góry. I potem dany pies zapytał się y, swojej nauczycielki swojej, czy ona im pokaże. Ona się zgodziła. No i potem pokazała im, jak to się robi. Dzieci, dzieci nawet jeszcze nie próbowały tutaj jeździć, bo chodziły takimi nartami, ale w wolnym tempie. No i potem oczywiście pani nauczycielka pokazała, jak się chodzi i pokazała, że chodzi szybciej. Potem pani Madame Gazelle właśnie pokazała taki śmieszny, taki fajny trik i pogratulowali jej za ten ładny trik. No i potem jeszcze Suzy Owca dokończyła śpiewanie Będzie zabawa i takie tam, no. Okej. Oglądamy dalej.
Bardzo śmieszny, bardzo fajny żart.
Tachtowałam w zawodach narciarskich i zdobyłam Może ktoś z rodziców pokaże nam, jak jeździ.
Dwa złote. Pytasz dzika czy sra w lesie?
Jesteś pewna, mamuś?
Oczywiście, że tak.
Jedź na oślej łączce, mamo świnko.
Played these games before! I said I played these games before!
A, gdzie hamulec? A!
Oj, to było trochę nieładne ze strony Zbigniewa Stonogi. Ale od początku. Tutaj na, tutaj na scenie widzimy Szymona Majewskiego, który powiedział, że to jest bardzo śmieszny żart. No i potem Mada Gazelle pytała, czy ktoś z rodziców chce pojechać. No i potem mama świnka się zgodziła. No i zjechała na dół nartami, ale z, krzycząc z paniki. No i potem spanikowana mama pyta, gdzie są hamulce, a potem usłysz... no i potem usłyszeliśmy dźwięk złej odpowiedzi jednego z dziesięciu. I Zbigniew, powie... Zbigniew Stonoga powiedział coś brzydkiego. No. Okej. Oglądamy dalej, moi drodzy.
Uwaga!
Kieruj się na południe.
Wszyscy jadą autobusem za mamą świnką.
Mama naprawdę bardzo szybko jeździ na nartach. A! A!
To jest piękny skok! Koniec, knockout!
Mama świnka przejechała obok.
Dla
Winogrona czerwone czterdzieści procent taniej.
A! O!
Gracz.
Okej. Na początku widzimy, jak mama świnka wjechała prosto na pana byka. No i pan byk niestety umarł z powodu jego obrażeń. No i jeszcze widać tutaj śmiejącego się kota. Potem mama świnka krzyknęła z paniki, no i jechała tak szybko, że nie mogła się zatrzymać. Potem za nim jechała autobus z rodzicami, dziećmi i nauczycielką. No i potem mama zrobiła takiego fajnego fikołka. No i wszyscy powiedzieli, że to był bardzo ładny skok. Ale to nie był skok, to był tylko fikołk, no. Potem mama świnka przyjechała obok Lidla, no i potem się zatrzymała i reklamowała to reklamę Lidla, no. Potem mama świnka jechała szybko i szybko, a potem bum, uderzyła w stronę domu i śnieg ją zasypał. No to był, no niezłą kraksę zaliczyła mama. Okej. Oglądamy dalej do końca, bo zostało już tylko piętnaście sekund. Więc oglądamy do końca.
czterysta czternaście wyeliminowany.
Patrzcie tylko, chodzący
Debil!
Stary, to był najgorszy występ programu Mam Talent. Możesz być z siebie dumny.
Ten puchar jest teraz pucharkiem.
This is Elon Musk.
Okej. I to już jest koniec tego filmiku. No co mogę tu powiedzieć? Uważam, że ta przeróbka była bardzo dobra, bardzo śmieszna i bardzo fajna. No. Tutaj widzimy, jak mama świnka u-, yy, została uderzona tutaj w drzwi i tutaj jeden z głosów powiedział, że Gracz czterysta dwadzieścia został wyeliminowany. No i potem mama powiedziała, że to jest chodzący bał, yy, debil. No. Debil bałwan. I potem Agnieszka Chylińska powiedziała do mamy świnki, że to jest jej najgorszy występ Mam Talent i może być z siebie dumna. No i potem Madame Gazelle dała puchar mamie śwince. Potem pojawił się Elon Musk i ziemia wybuchła i filmik się skończył. No. A więc moi drodzy, to już jest koniec dwudziestego ósmego odcinka reakcji ze mną. Mam nadzieję, że się wam spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jesteście tutaj nowi. No i widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. Także moi drodzy, już się z wami żegnam. Buziaki dla was. No. Do zobaczenia. Cześć. Pa, pa.